Hej, hej, hej! Przed Wami Adam Dzierżek i Padlina. <laughs> Książeczkę mam od wydawnictwa Initium i swoją premierę miała 17 lutego 2023 roku. Słuchajcie, jak ja lubię, uwielbiam, kocham po prostu, kiedy książki mnie bardzo zaskakują. Powiem Wam, że w sumie po tym tytule mogłam się domyśleć, o czym będę czytała, ale no, nie wiedziałam, że to będzie aż tak bardzo dosłownie opisane. W momencie, kiedy poznajemy głównego bohatera, zastanawiamy się, co takiego zrobił, że siedzi we więzieniu. Później minął czas jego odsiadki i domyślamy się, że nie należał do przyjemnych. O niektórych rzeczach tutaj czytamy. Po traktowaniu go przez strażnika widzimy, że nie pałał do niego raczej sympatią. Oczywiście strażnik do niego ze wzajemnością. Ostatni raz ubodzony, naprawdę upodlony, wychodzi jednak na wolność. Później się dowiaduje, że mają pewne zakłady na jego temat, ale jakie to już przeczytacie w książce. I przy samym wejściu na zewnątrz dostaje ostrzeżenie, żeby miał się na baczności. I tak naprawdę w świecie, którym się obracał, nigdy nie był bezpieczny. Ze znajomych, do których po wyroku mógłby się udać, pozostał mu tylko brat. On niby cieszy się na jego powrót, ale jego małżonka patrzy na tego braciszka jak na totalne dziwadło. Niechęć malująca się między nimi jest tak gęsta, że można by ją kroić nożem. Jedynie ich siedmioletni syn zdaje się być bardziej ogarnięty od nich, no chociaż matkę przychodzą lęki, kiedy widzi, w jakie gra gry. No, powiem wam, że na pewno nie dla siedmiolatka. Z pewnością z brakiem pełnoletności też nie mają nic wspólnego. Po 5 latach odsiadki, wiadomo, nie ma pieniędzy, zostaje ograbiony z tego, co miał, dostaje mu przydzielone zupełnie coś innego i postanawia jak najszybciej zdobyć gotówkę, żeby, wiecie, jakoś w tym świecie żyć. Oczywiście mówię o uczciwej pracy, ale to tylko przykrywka. Wiadomo, że kto raz pozyskał sporą sumę gotówki nielegalnie, bardzo szybko, to ponownie po nią sięgnie. I do tego momentu treść była bardzo napięta, ale teraz zaczyna się zmieniać na niemal przerażającą. Wiecie, wszystko przez kontakt z ludźmi, którzy nie boją się zabić bezbronnego człowieka. Dla nich to jak zabawa w strzelanie do kartonu. Tylko tym razem te kartony będą posiadały serce i ciało. Czy możliwe więc, by tym celem okazał się być ktoś mu bardzo bliski? No, słuchajcie, słuchajcie, od tej książki naprawdę nie można się oderwać. Chwilami miałam wrażenie, że wstrzymuję oddech i nie było momentu, żebym po prostu na spokojnie mogła ją czytać dalej, czy też odetchnąć. Tu cały czas wszystko było takie napięte do ostatniej granicy. Chwilami porównania, które mi rzucały postacie, <laughs> były zabawne, ale i pomysłowe. Tylko powiem Wam, że nie zawsze można było się z tego pośmiać, bo sytuacja nie zawsze też na to pozwalała.
Książka miała być straszna i taka była, ale bywało też, że postacie też chciały pokazać, jakie to z nich twarde ryby i komu tak naprawdę chcieli to pokazać, to by to po prostu śmieszyło, naprawdę. No, wyobraźcie sobie takiego wielkiego macza, że idzie, no ja muszę wam pokazać, jak jestem twardy, zaczynam mówić takim podniesionym głosem, tutaj czujemy tą całą intonację, którą on mówi. No i mówi to takimi słowami, <laughs> że chwilami po prostu moje dziecko powiedziałoby to lepiej. Także to było tak mega zabawne, że <laughs> w momencie, kiedy widziałam go jako tego wielkiego mężczyznę, no do takich rozmiarów mi się po prostu zniżał. I to było tak zabawne, bo sytuacja, wiecie, tutaj napięta, no i tu by pasowało się <laughs> roześmiać. Dzieci tak się na mnie patrzy, mama, czemu się śmiejesz? No nie pytajcie, nie pytajcie. <laughs> A później znowu mamy tą napiętą atmosferę. I wiecie, to takie te ozdobniki i wstawniki, no niekiedy były troszkę takie nieprawdopodobne, <laughs> dlatego mnie rozśmieszały. A niektórzy uważają, że to po prostu było niepoważne i im się to nie podobało. Trudno, mnie to rozśmieszało. Dlaczego mam się gniewać na zabawną sytuację, jak mogę się po prostu z niej roześmiać? <laughs> Nie wiem, ja po prostu wolę się w życiu śmiać, bo nigdy nie wiadomo, jakie smutki nas w życiu czekają, więc warto się uśmiechać, warto się śmiać, nawet choćby przy lekturze książki. Powiem Wam, że też w tej pozycji, no każdy coś tutaj knuł, każdy utajał, mamił i no tak naprawdę w sumie nie wiem, czy to był jakikolwiek dobry człowiek. Może dlatego ta książka tak bardzo mi się spodobała. No, jest to dosyć mocny thriller, bardziej na taki strach, napięcie. Ten, kto ma dzieci, też będzie tutaj nieco przerażony, chociaż to bardziej opowieść pod kątem tego mężczyzny, który z tego więzienia wyszedł. Jednak te wątki poboczne, no, były tutaj też dosyć zauważalne. Według mnie książka jest świetna. Ja, gdybym mogła, przeczytałabym ją jeszcze raz, ale po prostu kolejne niesamowicie <laughs> pieśni pustyni na mnie czekają. To jest kolejna książka od wydawnictwa Initium, na którą no po prostu nie mogę wytrzymać, żeby się za nią zabrać. Jakbym mogła, to bym, wiecie, ten czas cofnęła do tyłu, najlepiej o 20 lat i ponownie zaczęła te książki czytać na nowo, żeby móc ich jeszcze więcej przeczytać. No ale wiadomo, że tak się nie da, dlatego korzystam z sytuacji i staram się wybierać te najlepsze moim zdaniem, najcudowniejsze, najwspanialsze i im poświęcać mój czas. Nic dziwnego, że się za nią zabrałam. <laughs> Okej, ja już się z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa, pa!